Open air,
Dobry, witamy w kolejnym dniu. My właśnie jesteśmy w promenadzie.
side by
Jeszcze takiej nocy z Gabi nie miałam, nawet jako noworodek. Poszłyśmy spać od 12 do 4 chyba płakała. So myślę, że jetlag trochę, ząbki trochę, wszystko trochę. Jak byliśmy w Kanadzie, to zgubiliśmy Sophie the giraffe. If you know, you know. Sophie to dla nas jest największy hit. So tutaj jestem, żeby kupić jej kolejną Sophie. Też się spotkać z koleżanką. Mama do mnie dzwoniła, że jedzie do promenady, jak już byłam w drodze do promenady i chciała zobaczyć, czy podjadę, bo znalazła jakiś naszyjnik, który chciała nałożyć na chrzest Gabi. Gabi też nie ma sukienkę na chrzest. Mówię wam, dużo, dużo do sprawdzenia. No i tak się zaczyna nasz dzień. Tam są wszystkie sklepy też.
Dobra, no to możemy chyba.
Tutaj umawiamy się z Eweliną na... Widziałaś mój nowy aparat? Już mi się ręka nie trzęsie, bo to jest na gimbalu.
Nie.
Patrz, jak płynnie, jak pięknie.
Się kaszle.
No, fancy śmięcy.
O, to mam. Wiesz, jakie to jest fajne? Jezu, jakie to jest urocze. To jest pieprzniczka i słoniczka. To jest tak piękne.
O,
I to wcale nie było drogie. 19 zł.
bardzo ładny. John mi stłukł, bo miałam to samo, kupiłam w Deals w tamtym roku i tylko bardziej takie.
No.
No i mi stłukł jedno. Nie, żebym miała jakieś wyrzuty do niego, ale stłukł mi.
Ja myślę, że jednak masz.
<laughs> W ogóle nie.
Myślę, że jednak masz.
<laughs> O, ta wycieraczka.
A, i tutaj patrz. Ja to wezmę.
O, tutaj są kostiumy.
No to jeszcze 17 zł.
O, z Wish.
No, a ja wezmę to dla Oliwiera, bo oni kupili z Friendsów.
Fajnie. Ewelina mi powiedziała, żeby coś nie pokazać na filmie, bo teraz wszyscy będą kupować. Oj, przepraszam. Cute. Ile tutaj ciekawych rzeczy w Sinsay. To jest serduszko, nie mylę się, tak. Tutaj takie też z dyniami. Duże poduszki dyniowe. Album. Fajnie. Ta wycieraczka jest fajna. Takie welcome. Ale muszę najpierw wyjąć jesienne rzeczy, zanim zrobię zakupy.
Gorący dzień. Gorąco. Nieprzyzwyczajona jestem do takich upałów. Wróciliśmy do domu. Fajna rzecz w bibliotece była ta, że mogłam zapisać Emę na takie zajęcia bezpłatne, takie czytanie książek po angielsku, ale stwierdziłam, że może to jej się spodobać. So to jej zrobiłam. Jestem bardzo głodna, bo wstałam rano i po prostu nie miałam ochoty nic jeść, a już jest 14. So chciałam sobie zrobić takie jajko. Nie mam awokado, ale zrobię sobie taki, wiecie, jedną kromkę chleba, do tego like jajko na to i pomidorek. Uwielbiam to, to jest jedno z moich takich ulubionych rzeczy do zjedzenia. Kupiłam fajny chlebek wczoraj. Taki wieloziarnisty, like z kaszą gryczaną, coś takiego, I don't know. Ale bardzo taki super pachnie. Fajny. Lubię takie rzeczy. Tak wygląda to śniadanie. Yummy. Miałam edytować, nie wiem, cokolwiek, mam tyle filmów z Kanady, ale nie wiem, bawimy się z Gabi. <laughs> Czuję, że to jest ważniejsze. Gabi, popatrz. No, popatrz. I tu. I tutaj ostatnie, popatrz. Widziałaś? Masz jedzenie na buzi. Potem możesz zamknąć, tak. Pup. No. Popatrz. Zamykamy. Pup. Pup. <laughs> Tak. Widzisz? I tu. <laughs> Nie wiem, że takie małe rzeczy, ale tak mega cieszą właśnie ten czas z Gabi, że możemy sobie, zanim dziewczynki wrócą, wiecie, są inne obowiązki, to ten czas, jak możemy się bawić we dwójkę, to jest dla mnie taki bezcenny, co?
Dzwoniłam do Matyldy do szkoły, bo musimy się zalogować na jakąś tam stronę i pierwszy dzień szkoły dali nam karteczkę. Oczywiście teraz nie mogę znaleźć tej karteczki, najgorzej. No i jeszcze jak dziewczyny wrócą, to plan jest taki, żeby tutaj, żeby przejść przez tą szafę tutaj i te buty tutaj, wszystko w naszym przejściu, żeby zostawić te rzeczy, co korzystamy, przejrzeć te buty, które są za małe. Ale chciałam to zrobić, zanim dziewczynki przyjdą, ale za dobrze się bawimy. Mamy jeszcze tutaj 10 minut i potem jedziemy po dziewczyny. Co, Gabi? Tak jest. Żeby nie było, like, odpowiedziała na trochę maili i tak dalej, ale jutro wstawię filmik. Nie śpieszę się aż tak. Wróciliśmy do domu, bawimy się, wypełniamy 8 milionów wniosków tutaj.
Stoły.
Uderzyło się w twojej szkole, przeżyjesz?
Tak.
Tutaj mamy zeszyty dla Matyldy, które chowamy, Emusia.
Ale ja chcę zobaczyć.
Gabi je. Co się dzieje? A dostaliśmy nowe książki z The Don't fit.
Emma. Cinderella. Put on your shoes for mommy. Go to mommy.
Okay. We don't need these backpacks here. These can go. Wear shoes.
There is a life I lead in this city, hurrying to cut my teeth.
Just chasing each other.
I can take what I need.
Dobra, dzieci poszły na zewnątrz na chwilkę. Ja ogarniałam obiad. My mamy taką dużą sałatkę z kurczakiem, który wczoraj upiekłam. Szybko obiad dzisiaj, czy kolacja. Taka duża sałata. Dzieci mają deconstructed salad. Matylda zje sałatę. Emma tak czasami lubi, czasami nie. Jak nie zjedzą to, to mają like bułkę z masłem też. So takie szybkie, proste obiado, kolacja. Dobra, jeszcze tutaj ten sos. A jak nie znacie, to sos polecam oliwa, ocet jabłkowy.
Zioła prowansalskie, łyżeczka musztardy, łyżeczka miodu. Przecudny. Co nie, John? Jak co robię sałatę, to John prosi, czy mogę zrobić to. O, i słuchajcie, popatrzcie, co się jak nas nie było. Większość moich kwiatków zawsze kwitnie, jak mnie nie ma. Nie wiem, czy to znak, <laughs> że powinnam więcej podróżować, ale popatrzcie na ten. To jest like język teściowej, snake plant po angielsku. I tak kwitnie. Because it's sharp. That's why it's called język teściowej. Isn't that funny? So pierwszy raz widzę, jak tak kwitnie. Fajnie, fajnie. Zobaczymy, co z tego, like jakie to ten. Ale tutaj ma little babies też tutaj na dole. To jak zwykle się krzywi. Też muszę go... Tak, zawsze, zawsze go przestawiam i potem ktoś inny mi przestawia, ale widzę, że niektóre liście są białe, to niedobrze. Zobaczymy, co tutaj. Bob Junior Junior. Tam też, jak oglądacie mnie od lat, to wiecie, że to już jest trzecie pokolenie Bob, że tak mi urósł, że dałam tutaj jedną gałązkę, a ten też tak fajnie rośnie. So, Bob Junior Junior. No i doniczka od Matyldy, która pomalowała. Cute. Dobra, mamy tutaj książki z biblioteki. Pokażę wam, jakie dzisiaj zdobycze. Z dziewczynkami teraz poczytamy sobie jedną.
Bo nie wiemy jakie.
Potem posprzątamy. Potem kolejna książka, tak?
Nie chcę tą.
The Rough Patch. Nie chcesz tej, dobra.
What is that?
Patch. I don't know how to explain it. Angelina and Alice.
Alice?
Uh-huh.
I think that's her friend. Or maybe it's a new girl and she was scared.
Maybe. Paddington in the Garden. Hello, Autumn, because it's almost autumn time.
Oh, we had
Yeah.
hello summer. Mommy, I said this one.
The Witch's Cat and the Broomstone.
I said this one.
Okay, Angelina, okay. Emma wants Angelina. Then Politeness for Penguins. Helpfulness for Hippos.
And for Ina and Mama just
Yep. Yes. Baby Makes Five.
baby.
The Crayons Trick or Treat. That's for Halloween.
Halloween.
The Crayons Go Back to School.
There's two.
And dla mamy ja sobie wypożyczyłam Maybe in Another Life.
Wow.
Okay, Angelina, yeah?
Yeah.
To są fajne serie.
And
Where do we put it here?
I have a present for you.
<laughs> No. Yep. <laughs> Go wash your hands.
Doesn't make it easy. The other piece of my heart moves slow, somewhere in the great unknown. When I return from the afterglow, will you carry me like I am whole again? Wait, hold on, put me together, take me back where I belong. I want it all. I had a feeling, but the feeling is all gone. Wait, hold on.
Już posprzątane w miarę. Wszystko umyte. Gabi śpi? O, dziewczynki.
A ja nie winogronka.
Ty jesz winogronka i sobie czytamy kolejną książkę, tak?
Pokażesz jaką?
Tak, nową z biblioteki.
A ja też miałam!
The Witch's Cat. Tak, też miałaś. High five. O. The Witch's Cat and the Broomstick Blunder. The lovely witch was always zipping here and there on her... Good night, sweetheart. I love you. Good night. Wczoraj robot odkurzał, to dzisiaj tego nie musimy zrobić, ale chciałam ogarnąć te kurtki. To był priorytet dzisiaj.
Put me together, take me back where I belong. I want it all. I had a feeling, but the feeling is all gone. The feeling is all gone.
Dobra, tutaj chciałam wam pokazać buty Matyldy, buty i kapcie Emy. Ona ma więcej kapy. Kapcie 3/4 miejsca zajmują. Plus jest pomiędzy rozmiarami. Tutaj jest 25 i 26. Tutaj kurtki dziewczynek. To jest jeszcze zimowa Matylda, ale takie letnie, jesienne, zimowe, przeciwdeszczowe. Także tak. I nasze kurtki i kilka wieszaków. Te kurtki idą na górę, niektóre też sprzedam. Buty to wypiorę i dam koleżance niektóre, bo te są like w miarę nowe są. Także tak wyglądają porządki. No kochani, tak wyglądał taki pierwszy dzień szkolny. Gabi właśnie zjadła. Tak? A ja edytuję dla Was vloga. Mam nadzieję, że ten vlog, taki powrót do normalności Wam się podobał. Jak tak, to kciuki do góry. Jak jesteście pierwszy raz na kanale, to zachęcam Was do zasubskrybowania poniżej. Jak zawsze Matylda i ja, i Emma, i nasza baby Gabi, i John. Życzymy Wam miłego, pięknego, fantastycznego dnia. Pa! I pa, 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 pa!
Lonesome dove, folded on the lawn chair in all the colors. Summer love.